Yeah. Absolutely. Uh-huh. Yeah. Absolutely. Say it again, y'all. Look out.
Dobra. Niebieski.
Co?
Zaczynasz.
Zaczynaj. <laughs>
A, dobra, dobra. No to tak, no to siemano. Tutaj Niebieski po failowym wejściu i zaczynam. No i kontynuujemy nasze pracę.
Tak. Przypominam, że niebieski domek dokończa, ja port i...
No. O, prosiaki. Chodźcie tu.
Ta, a Wiking wciąż idzie na prosiaki.
Ta. Po samych failach, jeśli chodzi o żywienie.
Jest jakieś echo.
Nie, nie ma echa.
A, no ja.
Nie! O, moje mięso.
Aha.
No bo ten prosiak chciał mi z klifu już spadać.
Moje mięso, o Boże.
I chciał, i chciał mi jedzenie zabrać. Jedyne, co kocham w tym świecie najbardziej. Gdzie są tamte... No słyszę... A, tutaj się schowały.
Dobra, idę po drewno.
Obydwa, tak. He. Po.
Tak, buduję sobie taki tylko prościutki port, no bo nie ma co budować.
Wow. He. Wow! Ała! Ale głupi prosiak zrzucił mnie.
Wiking, y, proszę nie, nie odgrywaj tych odgłosów.
O! No zaraz padnę. No...
Zamknij się.
Dwa i pół serduszka, bo spadałem z góry. Kurde. Ja mam naprawdę problemy, jeśli chodzi o wyżywienie.
To drzewo?
No i już mam cztery tylko głodu. Ja to mam szczęście, no nie?
Bardzo.
Nie wiem właściwie czemu ja na te głupie prosiaki poluję, zamiast iść krowy dają więcej żarełka.
No jakiś lag był na Skype'ie, ale dobra.
Mm.
Kurde no. Jak widzicie, już domek jest bardzo fajny.
Ta pla...
Co jest, Sebek? Jesteś?
Ja usłyszałem tapla, coś tam i nagle cisza.
Sebek? Te, te. A, odłączył go.
Tak?
Te.
Ale od, w ogóle od konfy czy internet?
Pewnie net. Te i właśnie przez to mamy takie problemy z tym nagrywaniem, ale tym razem już nie będziemy tego przerywać.
Ta, net. No to właśnie.
Po prostu zdarzyło się. Wykorzystajmy to, że go nie ma i chodź luluć. Luluć. Ć.
Idę lulać.
Luluć. Kurde no. Jeszcze w dodatku to ten głupi głód mi się nie... O, nie głód, tylko życie mi się nie chciało regenerować.
Kurde, rzeczywiście ten port jest przydatny, żeby zamiast nie lecieć w tą i tą.
Masz jakiś tekstur pack czy default?
Defaulta i ja teraz na razie nie gram na supakach.
Ja mam John Smitha, ale jakoś tak mi się default ostatnio spodobał.
Dobra, chodź Wiking tutaj.
Ja mam na górze już łóżko.
Tak? No to ja też tam idę, ty.
Ja śpię obok ciebie.
Spokojnie.
Tato.
Gdzie ty masz łóżko?
No w ręce, ja czekam aż ty postawisz. Ale...
Na tym klocku czy na tym?
No nieważne. Ale ja nie biorę kratki odstępu, tylko od razu obok.
O!
<laughs> Kratkę odstępu. No chyba, że chcesz obok.
Dawaj, obok.
Dobra, tato. A!
O, stary. Tak gdzieś tam miód.
Party all night!
Nie. O, fajnie, fajnie. Ha, muszę sobie zno- zrobić nowy mieczyk.
No, party all night, mówię ci.
Te. Dance Hall Track.
Jeszcze tego, bra- jeszcze tego brakuje, żeby Enderman się wdarł i rozwalił dom.
Ta. Wziął kloca i postawił go.
O, widzę Endermana. Idę go ubić.
Nie, chodź tutaj, ty.
No, no ja już...
Za daleko jest tam, jest tam na, na bagnach jest.
Ej, cicho, cicho. Ej, Sebek jesteś?
Ma fioletowe oczy.
Tak, już jestem, już jestem.
Dobra, i trochę ciszej mów. Dobra. Chodź, Wiktor. Śpimy?
Tak może być?
Tak, tak, tak jest dobrze. Już nie przerywaliśmy odcinka, bo to bez sensu było.
Ty, ty walczysz ze szkieletami w ogóle, a ja tutaj sobie.
Dobra, jeszcze raz. Czekaj, jeśli teraz dziwnie spać się... O, dobra.
Opowiedzieć, opowiedzieć ci historyjkę z Minecrafta?
Nie, dziękuję, nie jestem głodny.
A! Party all night.
Co ty zrobiłeś, Wiktor?
No.
Przestaw to łóżko tutaj obok mnie, tam, tu.
No, masz. Z, koś, z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Może lepiej miecz wezmę.
Ta. Typowy Polak śpi z mieczem.
A więc... A więc pewnego razu... A!
Zaatakował nasz szkielet.
Nie, nie o co mi chodzi. Zbierz te śmieci, bo ja nie chcę tego.
Zamknij dół.
Wiesz co, to chodź w ogóle w tamten drugi, w ten drugi o tu.
Jeszcze dalej.
I nie w poprzek, tylko w tą stronę. Na, na wprost do mnie.
Pilnujcie czasu.
Spoko.
Tak, pilnuję, pilnuję.
Nie w tą stronę.
A, tak, tak, o, ta, o, o, tak, tak, tak.
Nie.
A, ja pod oknem.
Ej, może oddasz mi moje łóżko, co?
E, to nie jest moje... A. Proszę.
Dziękuję. Dobra, to ja śpię naprzeciwko do siebie.
O, widzę twoje nogi. <laughs>
Serio? O, Sebek jest w grze, to się nie prześpimy.
Nie, no nie ma. No tak. Kurde.
<laughs> Widzę cię.
I see you.
Miło.
Już nie.
Gdzie ty jesteś?
Na dachu coś robi.
Ja nie mogę. Tak, Creeper se chodzi po naszym ogródku.
Tak? To niedopuszczalne, idę tam.
Weź, bo jeszcze wybuchnie.
Panuję nad sytuacją.
I tak, bum.
Dobra, nie panuję, podszedł tu. Czekaj, na trzy cztery wywalamy drzwi i bieg... No dob, no kurde, ham zablokował je.
Da, da.
Czekaj.
Nie, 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 Wiktor. Spokojnie.
Gdzie jest creeper?
Czekaj, wyjdę przez okno.
Waruj.
Wyjdę przez okno.
Waruj.
No nie, tutaj drugi.
Ale go wziął z zaskoczenia.
Nie! Tym razem to nie ja.
Uhu, tak jest.
Miałem laga, sorry.
I oto kolejny fail niebieskiego. <laughs>
Zeszłym razem było to samo, tylko z mojej strony i z tyłku, z tyłu domku.
Zaraz się naprawi.
Ale nie, lak, lak!
Tak, dobra.
A! Na szczęście nie rozwalił.
No, nie mów, że tył. <laughs>
Nie, <laughs> tutaj tylko. Tu jest nieważne. Dobra, nie, ja się chowam do domu.
No dobra, mam dwa szkiełka tylko. Co tam sobie ci?
Dobra, ja spadam.
Dlaczego?
Nie wiem.
Nie chce ci się już?
No.
To my dokończymy jakoś bez ciebie.
No to się. I naprawcie ten domek.
No to... Dobra.
Za siebie? To co, naprawiamy domek?
No tak, no naprawiamy i będziemy powoli kończyć.
Czy... A ty ogółem kończysz już grać, czy...
Nie, nie, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę pocisnę.
No naprawiaj.
No tak, ja.
Mhm.
No nie, bo nie mam drewna. No teraz ten chce wbić na imprezę. Wynoś się. Ups, nie wiedziałem, że on tak potrafi.
No, co typ?
Nie! Ha!
A, ale asasyn.
Akurat miecz mi się skończył.
Asasyn. Jak się robi te cienkie?
A bo ja wiem. Weź jedno drewno mi daj. Nieprzerobione.
Jak się robi te cienkie?
Nie. Weź tam włóż jedno drewno. I jeszcze jedno tutaj. No Boże.
O, jest ładnie.
To nie wiem. Kończymy jego dzieło, jego dzieło, czy kończymy ogółem?
Te. Nie, zostawmy, zostawmy, jutro to dokończymy.
Dobra, no to...
Czekaj, czekaj, panie. Jeszcze troszeczkę nam zostało.
To co? W ogóle to, to będzie już...
Naprawię tylko tą dziurę.
Nast- no to w takim razie następny to będzie odcinek czwarty, czy ta... No tak, odcinek czwarty, część trzecia. Bo nadal nie skończyliśmy.
A, dobra. Dobra, to my już...
On, chodź, na zakończenie upolujemy Endermana. Bo zawalił Dirta.
Ile zostało? Trzy minuty, dobra.
Dirta zawalił, to jest niedopuszczalne, a ty chcesz da- darować mu to? Chodź tu, dziad.
Chcę mu to darować.
No mu nie darujesz, a ja się obrócę specjalnie. Hmm?
No, dajesz. No, dajesz, dajesz.
Dawaj, chodź. Chodź tu, frajerze.
Zabij go.
Na Enderfiuta! Ło! O, perłę dostałem.
Dobra. No to my się żegnamy i...
Poczekaj, ja muszę się w domku schować.
Nie tam. My się żegnamy. No i... Siema.
Siema. Ściema.